Witam Państwa bardzo serdecznie w nowym roku. Wioletta Łechtańska-Błaszczak. Sprawdźmy, co działo się po prawej stronie Warty pod koniec grudnia i w pierwszych dniach stycznia. Nowe przepisy dotyczące odbioru odpadów. Ruszyły zapisy na półkolonie. Wspólne kolędowanie na skarpie. Zapraszam. Odzieży i tekstyliów nie możemy wyrzucać już do kosza na odpady zmieszane. Od pierwszego stycznia są one szóstą frakcją, która działa jednak nieco inaczej niż pozostałe pięć.
Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku należy selektywnie zbierać odzież i tekstylia.
To efekt przyjętej w dwa tysiące osiemnastym roku dyrektywy Unii Europejskiej. W Polsce w niektórych gminach zasada ta już funkcjonowała zgodnie z ustawą o czystości i porządku w gminach. Wówczas zdarzało się jednak, że część ubrań i tekstyliów lądowała w śmieciach zmieszanych, co wraz z wejściem w życie nowych przepisów jest całkowicie zabronione.
Wydaje się, że przede wszystkim chodzi o to, by troszeczkę zwrócić uwagę na tak zwaną fast fashion, czyli, em, bardzo szybką modę, częstą wymianę odzieży, garderoby i tak dalej. E, a w wielu wypadkach możemy tę odzież pewnie wykorzystać ponownie.
Odzież i tekstylia od początku roku są zatem nową, szóstą frakcją odpadów, która jednak nieco różni się od pozostałych. Nie będą one zabierane spod bloków czy domów przez firmy odbierające odpady, nie otrzymają również swojego koloru.
Trudno sobie wyobrazić, żeby, mm, Polacy, a w tym też poznaniacy, tak łatwo zgodzili się na dostawienie kolejnego pojemnika czy też worka. Mm, Już i tak często spotykamy się z informacjami, z sygnałami, że to jest zbyt dużo jednak pojemników, gdzie trzeba to jakoś zmieścić w domu, przed domem, w mieszkaniu.
Osobno zebrane odpady z szóstej frakcji będzie można zostawiać w punktach selektywnej zbiórki odpadów, znanych w Poznaniu jako gratowiska. Mieszczą się one przy ulicy Wrzesińskiej dwanaście, Meteorytowej jeden, a także dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku numer dwieście osiemdziesiąt cztery. Są jeszcze inne sposoby na to, aby dać drugie życie odzieży czy tekstyliom. Można je sprzedać, wrzucić do takich pojemników lub bezpośrednio przekazać osobom potrzebującym. Dla Aktualności Ratajskich Aleksandra Waszak.
Policjanci z Komisariatu Policji Poznań Nowe Miasto odzyskali rowery pochodzące z kradzieży i opublikowali ich zdjęcia. Kto rozpozna swój jednoślad, proszony jest o kontakt z mundurowymi. Aby odebrać rower, należy skontaktować się wysyłając wiadomość na adres e-mail mariusz kropka suchecki małpa po policja kropka gov kropka p l lub zadzwonić pod numer telefonu czterdzieści siedem siedemdziesiąt siedem sto dwadzieścia trzy sto dwadzieścia sześć, gdzie można uzyskać szczegóły na temat procedury odbioru. Wszystkie zdjęcia rowerów można znaleźć na naszej stronie internetowej oraz na Facebooku Komisariatu z Polanki.
Na przejściu przez torowisko na pętli tramwajowej Starołęka ponownie pojawiły się pasy. W listopadzie otrzymaliśmy informację od widza, że po remoncie, który zakończył się w sierpniu, pasów tych nie namalowano, a ich brak powodował dezorientację wśród pieszych i stwarzał zagrożenie. Pojawiały się bowiem wątpliwości związane z kwestią pierwszeństwa. Obecnie sytuacja jest jasna. Na przejściu oznakowanym pasami pierwszeństwo ma pieszy.
Ruszyła rejestracja na akcję Zima. Można się zapisać poprzez platformę Bilety dwadzieścia cztery. Aby zapisać dziecko na półkolonie do więcej niż jednego domu kultury, należy pamiętać, by założyć osobne konta na Bilety dwadzieścia cztery. Ferie w Wielkopolsce w tym roku przypadają na okres od dwudziestego stycznia do drugiego lutego. A co dzieci i młodzież będą robić w trakcie poszczególnych turnusów?
To jest osiem godzin opieki, oczywiście kadra instruktorska, ciepły posiłek, ubezpieczenie, wszelkie materiały, przejazdy, także to jest na pewno coś, co może uspokoić rodzica, że na ten taki czas ferii dziecko nie będzie się nudziło, a przy okazji skorzysta z edukacji, z rozwoju, z rozrywki pod naszym okiem.
Szczegółowe programy są dostępne na fanpage'ach Domów Kultury. Ratajski Dom Harcerza Skaut tuż przed świętami zorganizował zbiórkę krwi na osiedlu Piastowskim. Chętnych nie brakowało, ale krew można oddawać cały rok, do czego zachęca Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. Oddawać krew mogą wszystkie osoby zdrowe, które ukończyły osiemnaście i mają nie więcej niż sześćdziesiąt pięć lat. Jedną z nich była Agata Marcinkowska z Ratajskiego Domu Harcerza Skaut.
Staram się zawsze, żeby kiedy mogę oczywiście i zdrowie dopiszę, to w naszych akcjach tutaj Ratajskiego Domu Harcerza Skaut jak najbardziej brać udział i również wspierają nas inni pracownicy Domów Kultury, bo już tutaj byli od rana.
Na piastowskie krwiobus przyjeżdża regularnie z różnych okazji kilka razy do roku. Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa zachęca jednak do oddawania krwi nie tylko od święta, ponieważ dzięki temu można ocalić życie choremu dziecku czy ofierze wypadku. Nie trzeba się wcześniej umawiać, wystarczy przyjść do Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa na ulicę Marcelińską czterdzieści cztery. Honorowym dawcom krwi przysługują dwa dni wolne za każdą donację. Jeden w dniu oddania krwi, a drugi w dniu kolejnym. Ponadto dawca może ubiegać się o zwrot kosztów dojazdu z miejsca zamieszkania. Pomoc przy dźwiękach rocka, czyli Rock Help Fest, charytatywna impreza już po raz kolejny odbyła się w Zespole Szkół Ogólnokształcących numer cztery. Cel tej edycji to wsparcie dzieci i rodzin w trudnej sytuacji.
Wybuch entuzjazmu, chęci pomagania.
To właśnie Rock Help Fest, czyli koncert charytatywny organizowany w Zespole Szkół Ogólnokształcących numer cztery na osiedlu Czecha. dziewiętnastego grudnia placówka tętniła życiem za sprawą różnorodnych występów tanecznych i wokalnych.
Dzieci z różnych krajów występowali z tańcami i piosenkami e, w różnych językach. Temat świąteczny.
Ale zgodnie z nazwą imprezy nie zabrakło na niej rocka. Na scenie zaprezentowali się zarówno nauczyciele, jak i absolwenci szkoły.
Z każdym łykiem żal mi coraz mniej. Wiem, że dzisiaj tańczysz tylko
Jednym z nich był Jakub Rajman, dla którego powrót do tego miejsca to wyjątkowe uczucie.
Pamiętam mój pierwszy koncert tutaj, e, zagrałem na tym Rock Help Festie, kiedy miałem czternaście lat i wiem, że to dla mnie zawsze była taka przestrzeń, żeby móc wykonać gdzieś tą rockową muzykę, która gdzieś tam zawsze w moich e, żyłach e, płynęła <laughs> i nadal płynie.
W repertuarze pojawiły się zatem między innymi utwory męskiego grania.
Myślę, że chyba każda osoba, która miała gdzieś tam przyjemność na takiej imprezie wystąpić, powie to samo, że ten kontakt z żywym widzem jest jednym z najpiękniejszych doświadczeń na świecie i jest jednym z powodów, dla których no, decydujemy się na podążanie tą drogą.
Oprócz muzycznych występów na uczestników imprezy czekały także gry, sprzedaż rękodzieła oraz słodkości. Wszystko to w jednym celu, jakim było wsparcie Stowarzyszenia Pomocy Dzieciom i Rodzinom Amici.
Jest poczucie tego, że każda osoba, która bierze udział w tym wydarzeniu, nieważne czy ze sceny, czy z widowni, czy w jakikolwiek inny sposób przykładając się do tej imprezy, że faktycznie wnosi swoją cegiełkę do pomocy na dany cel, na jaki zbieramy.
Cieszymy się z tego, że współpracujemy z tylu ludźmi dobrej woli i dzięki temu możemy tworzyć to dobro.
A w Rock Help Festie najpewniej będzie można wziąć także udział w kolejnych latach.
Śpiewanie kolęd zaczęło się w Wigilię i co jakiś czas jeszcze gdzieniegdzie słychać pieśni o narodzeniu Jezusa. Z naszą kamerą wybraliśmy się na wspólne kolędowanie do Domu Kultury na Skarpie.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
Według liturgii Kościoła katolickiego kolędy śpiewa się od pasterki do święta Chrztu Pańskiego w pierwszą niedzielę po szóstego stycznia, ale w polskiej tradycji dopuszczalne jest wykonywanie ich aż do drugiego lutego. Mieszkańcy osiedla Piastowskiego spotkali się w Domu Kultury na Skarpie na rodzinnym kolędowaniu dwudziestego dziewiątego grudnia.
Dla nas kolędy to jest w ogóle niezwykły skarb, jednocześnie nie tylko tradycji religii, bo to przede wszystkim oczywiście one nawiązują do Bożego Narodzenia, to są kolędy w kontekście święta Bożego Narodzenia, ale jednocześnie to jest nasza polska tradycja, która w trudnych latach, w trudnych wiekach, w czasie, kiedy na przykład Polski nie było na mapie Europy, była pod zaborami, potem w różnych innych jeszcze, w czasie drugiej wojny światowej i później po, po wojnie przecież znamy, pamiętamy jeszcze te czasy, gdzie, gdzie, gdzie nie było nam łatwo, gdzie nie było wolności prawdziwej w Polsce. W te kolędy to był taki znak naszej polskości i on pozostaje taką naszą wizytówką.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina.
Napisane między innymi w rytm poloneza czy mazurka. Na Piastowskim sąsiedzi śpiewali wspólnie kolendy polskie.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Święta Bożego Narodzenia już za nami, ale powróćmy jeszcze na chwilę do tamtego magicznego okresu, także za sprawą Gwiazdora. Nie odwiedziłby on bowiem grzecznych dzieci, gdyby nie pomoc uczestników gry terenowej, którzy poszukiwali Mikołaja dziewiętnastego grudnia.
A kto tutaj zawitał do nas? No miło was gościć.
dziewiętnastego grudnia na osiedlu Rusa odbyła się nietypowa gra terenowa.
Wrzućcie pienki w palenisko, by rozgrzało was ognisko.
I to właśnie ognisko było jej motywem przewodnim. Gwiazdor napotkał bowiem pewien problem i zwrócił się z prośbą o pomoc do okolicznych mieszkańców.
Gwiazdorkowi zgasł płomyk, ogień w, w swoim palenisku. Moje skrzaty zaczęły szukać tego, tego paleniska, ale niestety się zagubiły. I poprosiliśmy tutaj mieszkańców i dzieci, żeby odnalazły najpierw nasze skrzaty, a później zaczarowane drewno. Z tego zaczarowanego drewna zrobiliśmy tutaj ognisko i wtedy Gwiazdor się pojawił, ugrzał sobie ręce, ugrzał sobie stopy, no i nagrodził wszystkich naszych dzielnych poszukiwaczy. I tak się odnalazł na Rusa.
W poszukiwaniach wzięło udział dwanaście drużyn, a na miejscu panowała świąteczna, rodzinna atmosfera.
Dzieci się świetnie bawiły, rodzice pomagali w czytaniu listu, no bo dzieci na początku dostały list w ogóle jak odnaleźć, jak poszukać Gwiazdora, więc rodzice pomagali w czytaniu listu i w końcowym etapie w poszukiwaniu Gwiazdora.
W listach znajdowały się wskazówki i zadania dla uczestników. Ostatni z nich zawierał instrukcję, w jaki sposób rozpalić ognisko dla Gwiazdora.
Trzy klaśnięcia, trzy tupnięcia, trzy podskoki. Potem weźcie wdech głęboki i krzyknijcie. Niech zapłonie nasze magiczne ognisko, by rozgrzać to, co jest daleko i to, co jest blisko.
Ostatecznie ognisko zapłonęło, ogrzewając zarówno gwiazdora, jak i uczestników gry. Wszyscy zgromadzili się wokół niego we wspólnym oczekiwaniu na święta Bożego Narodzenia.
Gazeta Ratajska jest już dostępna w naszej dzielnicy, a w niej podsumowanie po spotkaniach spółdzielni z mieszkańcami, wywiad z chórem poznańskiej senioritki, który świętował pod koniec roku swoje dziesiąte urodziny, czy podsumowanie działalności Ratajskiego Centrum Kultury. Gazeta Ratajska jest dostępna w domach kultury, kierownictwach osiedli i siedzibie zarządu spółdzielni oraz w wybranych punktach handlowych, między innymi w restauracji Trojka i w delikatesach mięsnych Zyguła na osiedlu Armii Krajowej sto jeden, w klinice Majped na osiedlu Tysiąclecia trzydzieści, na pływalni miejskiej Rataje na osiedlu Piastowskim, w Odidotat Markecie na osiedlu Lecha, w Chacie Polskiej na Powstań Narodowych, w Społem na osiedlu Jagiellońskim sto dwadzieścia jeden i na osiedlu Oświecenia sześćdziesiąt, w Centrum Aparatów Słuchowych dwadzieścia cztery oraz w Isura Poznań Ubezpieczenia na osiedlu Rzeczypospolitej jeden, w Best Markecie, ukraińskim sklepie spożywczym na osiedlu Piastowskim siedemnaście, w pracowni rentgenodiagnostycznej przy ulicy Kórnickiej dwadzieścia cztery, w Euromedzie na osiedlu Piastowskim, w sklepie zabawkowo-papierniczym na osiedlu Powstań Narodowych trzydzieści osiem. Spis wszystkich tych punktów znajdą Państwo na naszej stronie internetowej w zakładce Gazeta Ratajska. I drodzy Państwo, wróćmy na chwilę do Sylwestra, bo oko naszej kamery zarejestrowało także to, jak wyglądało niebo trzydziestego pierwszego grudnia o północy. I tak to właśnie było trzydziestego pierwszego grudnia. Drodzy Państwo, ja w nowym roku życzę wszystkiego, co najlepsze, a kolejne aktualności ratajskie już za tydzień, dziewiątego stycznia, jak zwykle w czwartek o szesnastej trzydzieści. Do zobaczenia.